Jak można te dwa obszary, czyli oszczędności i inwestowanie, połączyć ze sobą? A można to zrobić e, za pomocą połączenia dobrze przemyślanych rozwiązań inżynierskich oraz sprawnego zarządzania dokumentacją. Mamy w tym doświadczenie. Firma Etteplan jest międzynarodową firmą o fińskich korzeniach z ponad czterdziestoletnim doświadczeniem. Jesteśmy zlokalizowani w osiemdziesięciu sześciu lokalizacjach w sześciu krajach, w tym w Polsce. W Polsce mamy do dyspozycji dwieście pięćdziesięciu ekspertów, którzy na co dzień świadczą swoje usługi w różnych obszarach, a i również jakby specjalistów. Jako firma projektujemy, wdrażamy rozwiązania inżynierskie, które na celu jest cyfryzacja przemysłu. Swoje usługi skupiamy na trzech głównych obszarach, którym każdy z nich jest mocno rozbudowany. To jest inżynierii mechanicznej, w tym automatyka i elektryka, a także testowanie systemów wbudowanych, transformacja cyfrowa i dokumentacja techniczna. Poprzez wdrażanie naszych innowacyjności wprowadzamy przemysł, można powiedzieć, do przyszłości. No, przepraszam, małe problemy techniczne. Dzisiejszy świat, można powiedzieć, to są technologie, szeroko pojęty przemysł. Może zrobię, może zrobię z prawej ręki, bo jestem praworęczny i pewno przez to są zakłócenia. Ale również ludzie. My jako firma Etteplan działamy na rzecz tych trzech obszarów, e, tworząc nowy świat, nową rzeczywistość, idąc w kierunku przyszłości. Przemysł tak naprawdę zaczął się od przemysłu jeden zero, za którego uważane są wymyślenie pierwszej maszyny parowej. Potem mieliśmy pierwszą linię montażową, komputery, energię nuklearną. Dzisiaj w przemyśle cztery zero wykorzystujemy rozwiązania chmurowe, aplikacje, inteligentne czujniki, czy też wirtualną rzeczywistość. Na co dzień dążymy, to co jest najważniejsze w tym przemyśle, to jest dostęp, szybki dostęp, komunikacja i innowacyjność. Wszystko to jako firma jesteśmy w stanie naszym klientom jakby zaproponować, gdzie na co dzień dążymy do podnoszenia efektywności, które w wyniku poszukiwanych oszczędności w połączeniu z innowacyjnością dają zysk klientom tu i teraz.
Troszeczkę o sytuacji globalnej. Ja wiem, że e, troszkę tutaj powiem może o polityce i, z, i ekonomii, nie wszyscy to lubią, ale są to pewne fakty, na których mamy e, do czynienia jakby z, e, dzisiaj jakby z codziennością, tak? Najpierw e, COVID, potem e, napaść Rosji na Ukrainę. Wszystko to wzbudziło u nas e, taki niepokój, brak poczucia bezpieczeństwa. Do tego wszystko, wszystko to powoduje, że mamy podwyższoną inflację w Polsce na dzień dzisiejszy około dwanaście procent, a w Europie na poziomie siedem procent. Wyższe stopy procentowe kredytu, kredytów oraz wszystko to ma wpływ na obniżony stopień inwestycji. Jeżeli do tego dodamy, że mamy ciągle rosnące koszty inwestowania, powoduje to wszystko, że jako firmy zachowujemy się zachowawczo i mniej inwestujemy. A w normalnym świecie biznesowym mniej inwestycji oznacza brak konkurencyjności, a w przyszłości nawet koszty. Ale jakby tak by się przyjrzeć temu, dziękuję koleżance, która mi będzie pomagała przerzucać slajdy, <laughs> bo pilocik nie działa. Na tle innych krajów mamy, nie jest jakaś beznadziejną sytuacją, tak? Na tle innych krajów Polska wygląda obiecująco, gdzie z P K B w porównaniu z w poprzednim kwartale, w tym kwartale z innymi krajami wzrosło o cztery przecinek cztery procent. Dalej ekonomiści prognozują ustabilizowanie się sytuacji w ekonomii w rynku, na, na rynku polskim w drugiej połowie. Możemy zanotować, mamy spadek na poziomie dwa przecinek dziewięć procent, co w porównaniu z innymi krajami, jak na przykład Estonia, gdzie taki wskaźnik sam jest na poziomie cztery przecinek cztery procent, nie jest złym wynikiem. Możemy zauważyć ogólny spadek inflacji, a także niski współczynnik bezrobocia, który jest na poziomie pięciu procent w porównaniu z innymi krajami w Unii Europejskiej. Przed takimi wyzwaniami jakby stoimy na co dzień jako firma, która chce z jednej strony oszczędzać, ale z drugiej strony nie zapominając o inwestowaniu. Jeżeli podejdziemy do kosztów tylko wyłącznie, jeżeli, po, jeżeli podejdziemy do tych wyzwań tylko od strony jakby kosztów, zakup nowych maszyn, modernizacja tego parku, to będziemy mieli możliwość wygenerowania oszczędności w perspektywie czasu. Natomiast jeżeli skupimy się na strategii tu i teraz, czyli taki zysk krótkotrwałowy, pozwoli nam wygenerować od razu oszczędność.
Z jednej strony mamy na szali inwestowanie, które pozwoli nam osiągnąć zysk poprzez podjęcie ryzyka w perspektywie czasu, w perspektywie dalszej przyszłości. Z drugiej strony mamy oszczędzanie, które pozwoli nam wygenerować zysk, można by powiedzieć, na czarną godzinę, na tu i teraz. Wszystkie te elementy mają wspólny mianownik, którym jest zysk, zysk tu i teraz i zysk na przyszłość. Jak możemy wygenerować te oszczędności? No cóż, możemy oszczędzać pieniądze, możemy oszczędzać czas, możemy oszczędzać, możemy wprowadzić oszczędności względem potencjału ludzkiego. Mam tutaj na myśli uwolnienie potencjału ludzkiego, gdzie pracownicy wykonują zadania, które nie są w kompetencjach swoich umiejętności, swojego wykształcenia. Możemy również oszczędzać względem środowiska naturalnego, które, gdzie Unia Europejska wymusza na nas, aby była niska emisyjność spalin, ale także w dobie kryzysu nie możemy za, zapomnieć o e, oszczędności w energii, gdzie, gdzie zasoby nie są samowystarczalne, tak? Oszczędność czasu. Jeżeli zabierzemy e, sytuację, gdzie mamy długie procesy produkcyjne, postoje, awarie i wyobrazimy sobie sytuację, gdzie nagle na hali słyszymy jakiś trzask, hałas, pracownicy są oddelegowani do znalezienia źródła tego hałasu, znalezienia informacji i usunięcia tego. Generuje to koszty. A co by było, gdybyśmy mieli system do zarządzania tą produkcją, którą na, który na, w czasie rzeczywistym analizowałby cały proces produkcyjny, a w momencie wykrycia awarii wskazałby to miejsce i również zaproponował rozwiązania. W jaki sposób ją usunąć? usunąć. Wprowadziłoby to oszczędność czasu pod względem szybkiego reagowania, podniosłoby to wydajność oraz wzrosłoby konkurencyjność w stosunku do innych firm. Oszczędność pieniędzy. Ciągle rosnące koszty za media, koszty transportu, e, wzrost płac czy innych kosztów, które mają bezpośredni wpływ na działalność przedsiębiorstwa, ale także stawiane przez Unię Europejską różne wymagania prawne w stosunku na przykład do wymiany parku maszynowego albo spełnić wymagania e, klimatyczne.
Na co dzień musimy, naszym zadaniem jest obniżenie tych kosztów, zarówno stałych, jak i zmiennych, które pozwolą nam wygenerować poprzez zastosowanie odpowiednich rozwiązań inżynierskich oraz zarządzanie dokumentacją techniczną oszczędności na tak zwaną czarną godzinę. Oszczędność w potencjale ludzkim. Wyzwania, jakie mamy na co dzień, to częste rotacje pracowników spowodowane przemęczeniem, przepracowaniem i lub tak zwanym multitaskingiem, czyli jak to mówimy w Polsce, człowiek orkiestra, który wykonuje wiele zadań, niekoniecznie adekwatnych do swoich umiejętności, co nie jest oczywiście z perspektywy czasu, a nawet i prawnego dobrym rozwiązaniem. Aby temu sprostać, naszym zadaniem jest odpowiednio zarządzać tym potencjałem ludzkim, kierować zadania do osób, które potrafią wykonać to względem swoich kompetencji. Możemy wspierać te osoby poprzez narzędzia, poprzez szkolenia lub inne systemy, które pozwolą bardziej efektywnie zarządzać im czasem, a co, a co dalej, pozwolą i dadzą im komfort pracy. A dobry pracownik, który jest zadowolony z pracy, jest największą jakby wartością dla firmy i najwięcej jakby da nam korzyści. Oszczędności względem środowiska naturalnego. Można by powiedzieć, że mamy tutaj takie dwa największe wyzwania, które stawiane są w dzisiejszym jakby świecie. W pierwszej kolejności mamy to ograniczenie śladu węglowego, które do dwa tysiące trzydziestego roku jako państwo członka Unii Europejskiej musimy zredukować emisyjność do pięćdziesięciu pięciu procent, a Unia Europejska mówi jeszcze dalej, że do dwa tysiące pięćdziesiątego musisz wygenerować zerową emisję spalin. Do tego dochodzą jeszcze normy środowiskowe, które musimy spełnić poprzez zainstalowanie, zmienienie procesu produkcyjnego, zainstalowanie maszyn, które generują taką niską emisyjność. Jako przedsiębiorstwa naszym zadaniem jest wdrożenie właśnie takich rozwiązań, których poprzez proces, ulepszenie procesu, wymianę parku maszynowego lub technologii, która pozwoli nam wyemitować niską emisję do atmosfery oraz też wracamy do recyklingu, czyli ponownego wykorzystania materiału w kolejnych procesach produkcyjnych. We wszystkim tym nie możemy zapomnieć o oszczędności energii, bo i tutaj Unia Europejska stawia nam cele i mówi, że do, że do dwa tysiące trzydziestego roku produkcja własnej energii z odnawialnych źródeł energii powinna pochodzić czterdzieści procent całej energii wyprodukowanej przez jakby w Polsce, tak? Wszystko to powoduje, że też musimy ograniczać zużycie tej energii, tak? Stawiane przez różne właśnie wymagania, dalej stawiane przez Unię Europejską. Aby temu zrobić, znów idziemy w kierunku optymalizacji obecnych procesów. Zmieniamy technologię, wprowadzamy komponenty do tych maszyn, których, które pozwalają na redukcję i ograniczenie kosztów zużycia energii, ale także coraz więcej inwestujemy w odnawialne źródła w postaci farm fotowoltaicznych, pomp ciepła, czy geotermalnej właśnie, czy farm wiatrakowych, a nawet energii jakby wodnej. Pamiętając o tym, że w dłuższej perspektywie taka inwestycja oduzależni nas od dostawców, tak? Którzy cały czas tak naprawdę z roku na rok wzra, wzrast, ślą nam informacje o podwyżce kosztów zużycia z tej właśnie energii. Przedstawiliśmy wyzwania i cele, jakimi przedsiębiorcy każdego dnia spotykają się w dzisiejszym jakby świecie. A teraz pomówmy troszeczkę o rozwiązaniach. Poprzez dobrze zaprojektowane i przemyślania rozwiązania inżynierskie, poprzez zmianę procesów, wprowadzania innowacyjności w samej tej produkcji. Kolejnym, kolejnym krokiem to jest przeniesienie całej dokumentacji w świat cyfrowy, aby był jeden system do zarządzania procesem technologicznym, ale również znajdowania informacji. Również mając na uwadze, że zasoby się pewnego dnia skończą, to jako świadomi obywatele tego świata idziemy w kierunku, aby wykorzystać ponownie raz zużyty materiał i mówiąc inaczej, dać mu drugie życie. Wszystkie te elementy mają wpływ na wygenerowanie oszczędności czasu, pieniędzy względem potencjału ludzkiego, ale także względem środowiska naturalnego oraz względem e, energii. Każdy cykl życia produktu zaczyna się od pomysłu, poprzez projekt, montaż na linii, sprzedaż, zainstalowanie u klienta, odbiór tego urządzenia czy też maszyny, ale także na obsługę operatorską końcowego przez końcowego użytkownika i obsługę serwisową i poserwisową, jakim sposobem, jak na przykład katalogu części. W każdym tych elemencie można wprowadzić oszczędności.
Na przykład e, oszczędności względem potencjału, gdzie dział projektowy, konstruktor najczęściej, szczególnie w Polsce, wykonuje instrukcje. Jest to zadanie żmudne, nie lubi tego robić, więc dlaczego nie zlecić tego, powiedzmy, firmie na zewnątrz, tak? Dlaczego nie można wprowadzić jakiegoś systemu do zarządzania tą produkcją, aby potrafiła wykryć albo nawet prewencyjnie e, wskazać elementy, które mogą ulec e, zniszczeniu czy uszkodzeniu, aby wymienić już je i nie doprowadzić do przestoju mm, produkcji. Dlaczego ten sam system nie może pokazać miejsca tej awarii i powskazać e, sposoby, w jaki sposób ją e, usunąć? Dlaczego nie można mieć jednego systemu, gdzie jest wszystko, taka ogólna baza, gdzie montażysta znajdzie instrukcję montażu, instalator znajdzie instrukcję instalacji, a dział sprzedaży znajdzie informacje w postaci specyfikacji technicznej i wizualizacji. Dlaczego nie można wprowadzić z jakichś systemów zautomatyzowanych, gdzie na przykład z, z poziomu panelu H M I można zamówić części, które bezpośrednio trafiają do działu zakupów, a nie do działu sprzedaży, który potem to przekierowuje i tracimy czas na oszczędności. No, inaczej tracimy jakby czas. Jako firma jesteśmy w stanie w każdym z tych elementów wprowadzić odpowiednie jakby rozwiązanie, które jest szyte jakby na miarę. Pokazaliśmy z, teraz jakby to, co każdy chyba powinien jakby lubić, czyli przykłady wdrożenia projektów, które przyniosły oszczędności dla naszych klientów. Projekt maszyny do suszenia warstw papierów dla jednego z klientów w branży papierniczej, gdzie naszym zadaniem jest poprzez odpowiednie dopasowanie przepływu powietrza, które zależne jest od rodzaju warstwy papieru oraz szerokości, zaprojektować tak system, aby było to najbardziej optymalne. W tym projekcie wykorzystaliśmy proste rozwiązanie barier, które powodują, że powietrze nie ucieka, a z powrotem kanałami wentylacyjnymi wraca do nagrzewnicy i jest nagrzewane, bo trzeba pamiętać, że w tego typu urządzeniach ten powietrze, aby rozwarstwić ten papier, jest nagrzewane od trzystu do czterystu stopni. W tym rozwiązaniu, można powiedzieć, wprowadzaliśmy odzyskiwanie ciepła, które udało się z osiemdziesięciu, z pięćdziesięciu pięciu procent energooszczędności doprowadzić i uzyskać wynik osiemdziesięciu pięciu procent. Dodatkowo poprzez dwa sposoby projektowania, Design for Manufacturing i Design for Assembly, udało nam się w pierwszym przypadku wprowadzić oszczędności materialne, a w drugim przypadku oszczędność czasu na montażu takiej maszyny u klienta. Innym przykładem z branży górniczej jest to filtr elektrolitu, Maszyna filtrująca do czyszczenia elektrolików, gdzie sam proces zachodzi w zbiornikach ciśnieniowych pod niskim ciśnieniem. Elektrolit wprowadzany do tych zbiorników jest oczyszczany z cząstek stałych nawet do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent, co pozwala tak prawie czysty elektrolit wykorzystać ponownie w produkcji. Dodatkowo modułowy design tej maszyny pozwala na optymalne, łatwe zarządzanie procesem produkcyjnym poprzez dokładanie, wyłączanie, włączanie kolejnych jednostek w zależności od zapotrzebowania produkcyjnego. A co najważniejsze, wszystko, całe to urządzenie jest sterowane z jednego panelu. Kolejnym rozwiązaniem w tej, części, w tej części szeroko pojętego engineeringu jest projekt elektryczny turbiny gazowej dla jednej z niemieckich elektrowni w Wolfsburgu, gdzie, jako fir-, gdzie można powiedzieć, turbina jest ważnym elementem elektrowni, tak? Musi być niezawodna, najlepiej energooszczędna. Jako firma zaprojektowaliśmy i dobraliśmy komponenty, które odpowiadają za zmniejszenie zużycia energii. Wszystkie trzy wyzwania dla tego projektu zostały osiągnięte. Była to część szeroko pojętego engineeringu, a teraz możemy przejść jako przykłady zaprezentowania oszczędności do zarządzania dokumentacją. Bo, inny, bo i tutaj możemy to e, naszym klientom zaoferować. Jednym z takich rozwiązań jest usługa How To, która pozwala na tworzeniu e, treści, która pozwala na zarządzaniu tą treścią oraz na prezentowaniu tej treści konkretnym użytkownikom. Czy to będzie użytkownikiem końcowym będzie operator maszyny, czy będzie to serwisant, czy też e, instalator lub też osoba z działu zakupów. Oszczędność czasu, szybki dostęp do informacji z jednego miejsca. Oszczędność pieniędzy, zarządzanie dokumentacją, modyfikacje, oszczędność na tłumaczeniu. Takie rozwiązania wprowadzają do siedemdziesięciu procent oszczędności w całym procesie związanym z przebiegiem dokumentacji i jej tworzeniem. Ale jest też inny aspekt. Wiele firm nie ma działów dokumentacji, czyli działów, które są dedykowane do jej tworzenia. Bardzo często w Polsce za tego typu pracę odpowiadają konstruktorzy, automatycy, którzy sami się przyznają, że nie potrafią pisać. Jak to zawsze w życiu bywa, jeżeli nie potrafisz czegoś robić, to zabiera ci to wiele więcej czasu. W związku z tym, dlaczego nie zlecić tej go firmie jako outsourcing, wykonanie tej dokumentacji typowo na zewnątrz komuś, kto potrafi zrobić to szybko, z ogromną dokładnością i spełniającą wszystkie wymogi, które stawiane są w dzisiejszym jakby świecie, w dzisiejszej, jakby w dzisiejszej e, e, świecie, gdzie szybki dostęp i odpowiednie informacje muszą być naprawdę w bardzo szybki spo-, sposób e, przedstawione.
W idealnym świecie dokumentalistów językiem oryginalnym tworzenia dokumentacji powinien być język angielski. Dopiero z tego języka powinniśmy tłumaczyć na inne języki, jak polski, niemiecki, inne nawet języki egzotyczne. Aby to ułatwić, stworzono uproszczony język S T E, czyli Simplified Technical English, który jest tak naprawdę, można powiedzieć, słownikiem, gdzie konkretne czynności, konkretne e, informacje mają swoje nazewnictwo, co daje nam gwarancję e, przetłumaczenia na inne języki, a co za tym idzie, pozwolą na, pozwalają na określenie całego zdania, można powiedzieć, w dwa słowa, co powoduje, że możemy bardzo zaoszczędzić nawet do trzydziestu pięciu procent na tłumaczeniu oraz na wielkości wolumenu e, informacji, czy w tym przypadku na przykład może być to e, instrukcja. E, jak zobaczyliście na przykładach i na tym, co tutaj zostało zaprezentowane, można wprowadzić oszczędności czasu, pieniędzy względem potencjału ludzkiego, względem środowiska naturalnego oraz względem energii poprzez dobre wykorzystanie rozwiązań inżynierskich oraz sprawne zarządzanie e, dokumentacją. Jeżeli chcielibyście poznać troszeczkę więcej na ten temat, zapraszam do nas na, do stoiska na pyszną kawę, pawilon trzy A, stoisko jedenaście. Jeżeli są jakieś pytania, jestem do Państwa dyspozycji. Dziękuję.